Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj przychodzę do Was z testem kosmetyków. Słuchajcie, dawno nie było, bo też nie, nic nie kupowałam, nic mnie tak nie, zas, nie zafascynowało, nie zaskoczyło. Słuchajcie, każdy kosmetyk był i ten, który Wam zaprezentuję, też już był, ale nie u mnie na kanale, słuchajcie. Takich błyskotek jeszcze nie miałam, a się błyszczą, słuchajcie, i dlatego kupiłam, bo mi się tak spodobały w internecie. I zobaczymy, czy na żywo też takie są, ale pokażę Wam, w ogóle zachwyca mnie pudełko i teraz od razu powiem, że to nie jest sponsorowane, bo będę się zachwycać, pudełkiem przynajmniej. I zawsze jak się czymś zachwycam, to ludzie mówią, że sponsorowane. Nie, po prostu mi się podoba, a patrzcie dlaczego, jakie pudełko przyszło. Takie, że to jest niby czary, witchcraft, że tutaj się magia będzie działa dla czarownic w ogóle. Kosmetyki są z jakiejś, z jakiejś firmy V E Cosmetics i znalazłam je całkiem, słuchajcie, przypadkiem yy, w internecie. Pojawiły się i tak się pojawiły, że mnie zafascynowało. Słuchajcie, przyszło. Jeszcze nie otworzyłam, słuchajcie, zaklejone, więc mam nadzieję, że wszystko, co zamówiłam, jest. Iu. U, u, co to jest? Czarow- z królikiem? Czarownica z królikiem, słuchajcie. Jakaś notatka. Penta... Widać? Pentagramy. Ten sklep wydaje się być taki bardziej dla e, gotów. Goci, czyli e, osoby lubiące takie klimaty, na czarno się malujące czasem. Takie kiedyś robiłam Siouxsie and the Banshees e, makijaż, właśnie tak mi się skojarzył ten sklep, no i też te klimaty, ale <coughs> zapakowane pięknie. Patrzcie, jeszcze w taką bibułę śmieciową, w śmieci zapakowali. Dobra, muszę wygrzebać ze śmieci. Słuchajcie, mamy tutaj produkt numer jeden. Słuchajcie, wegański i nietestowane na zwierzętach, więc super. A miałam zobaczyć, co to jest. Liquid lipstick. Szmineczkę mamy. Do robienia stempelków, słuchajcie. Kupiłam stempel, eyeliner, magiczny pigment. To jest chyba, słuchajcie, drugi magiczny pigment. Tak, słuchajcie, była o... Wyglądają identycznie. Ej, no niby inne. Słuchajcie, jedne są w pudełku, inne nie. Była opcja, że można było kupić bez pudełka, wtedy taniej. Niektóre, widzicie, jeden nie był z pudełka. Było napisane, że chyba pudełka miały jakąś wadę fabryczną, musieli wycofać. Niektóre produkty były tańsze bez pudełka. To brałam te bez pudełek. I tu coś jeszcze leży. Słuchaj, ale się, słuchaj, od tych śmieci, co dali, o, patrzcie, takie kartony, wszystko za, zapylone jest, pyli. A to eyeliner?
I też stempelek. Poczekajcie, bardzo interesujące, dwa stempelki. Już Wam mówię, dlaczego zachwyciły mnie te kosmetyki. Szczególnie właśnie te dwa, które wyglądają... A nie, w świetle, w świetle dziennym powiem wam, wyglądają tak samo, ale w świetle kamery ten bardziej jakby w granat, ten w zieleń. Jak widzicie, są to takie hologramy. I było napisane, że można je stosować na kilka sposobów. Po pierwsze same, po drugie z czarną pomadką, wtedy wydobywa się bardziej ich kolor. Po trzecie, można stosować jako szminkę, można stosować na powieki, więc wielofunkcyjne. I wszystko to sobie obadamy, sprawdzimy. Ja Wam rzetelnej oceny nie dam, bo się nie znam na, dobrze na makijażu, ale przy okazji, dlatego, że się nie znam, może będzie rzetelna, bo sprawdzimy rozmazywanie, nakładanie, czy dobre dla laika, czy niedobre dla laika. Dla doświadczonej osoby pewnie dobre, ale co to było? Eyeliner. Zaczniemy od tego eyelinera, jak już jest. Zapomniałam, słuchaj, jaja. Patrzcie. Różowy, nawet nie wiedziałam, że wzięła. Ale fajnie, że człowiek zapomina. Coś widać? Błyszczy się czy nie? A, się błyszczy. Poczekajcie, rozmarzę. Ale jak rozmazuję, to tak trochę... Mm, gdzie trzeba przetestować, słuchajcie. Jak pomadka z czasów Britney Spears, ale super. Mamy produkt numer jeden, o którym zapomniałam. No to teraz może ten eyeliner i stempel... A, je... A. A. <laughs> Takie. A no tak, nie można by było jednym. Muszą być z dwóch stron wygięte. Dobra, czyli nie mamy czarnego eyelinera, mamy taki eyeliner. Bardzo interesujące. Kolejna rzecz, słuchajcie, tutaj też jest napisane stempelek. Yy, I nie wiem jaki ten, pamiętam, że miał chyba jakiś kształt, ale nie wiem co wybrałam. Patrzcie, wybrałam zwykły eyeliner, czyli jednak dobrze robię. To tu będzie jakiś stempel, poczekajcie. Co to jest? Co to jest? Nie toperz, słuchajcie. Tylko nie można... O, patrzcie, ale jak przyciskam, zostawia na dole taki... O, tu wyszło, dobra, dobra. Czyli nie wolno przyciskać pod kątem, trzeba przyciskać mocno, a lekko, nie pod kątem. Widzicie? Od razu Wam mówię, szkolę Was bardzo dobrze. I ostatni produkt w pudełeczku to jest ta szminka. Ładnie opisana, vegan, proszę bardzo. I ona będzie czarna. Pamiętam, że zamówiłam spec, tak, jest czarna, właśnie, żeby przeprób- przepróbować dobrze te.
No jest czarna, słuchajcie, jest, nie kłamali, dobrze. Patrzcie, z daleka wygląda, jakby mnie mrówki oblazły w ogóle. <laughs> Z mrówkami. Dobra, to teraz zobaczymy, a może najpierw zobaczmy, jak to się zmazuje, bo potrzebuję czystą dłoń do przetestowania naszych hologramów, tak to nazwijmy. Coś się zmywa, słuchaj, szminka, szminka bez problemu, jeszcze tu. Tak, zmywa, o, a ten różowy, różowy, no też. Słuchajcie, wszystko się zmywa, niektóre może trzeba bardziej potrzeć, ale no teraz ta szminka tutaj, ale no, czyli długo trzymające się. Wspaniale, czystość. Te teraz przetestujemy, ale patrzcie, ta, ta zakrętka, taka ładna, to jest taki gruby plastik, ale taki ładny, takiej dobrej jakości bym powiedziała. Więc co, może zobaczmy, to jest nazwa Words have power. Słowa mają moc. I zobaczymy, jak się prezentują słowa mają moc na rękę czystą. Słuchajcie, tak, to jest bardzo taki opalizujący zielony, więc zobaczymy ten o nazwie As Within. Ale teraz w tą stronę jak patrzę, to z kolei jest taki fiolet, zielono-fiolet. A tu nie widać, tu tylko zielony w kamerze. Ale powiem wam, że rzeczywiście z zielonego fiolet, więc ten mnie ciekawi. O, jest różnica, słuchajcie. Tak w pudełku wyglądały podobnie. No ten bardziej fioletowy, obojętnie jak światło pada. To jeszcze spróbujemy metodą, którą polecali, czyli najpierw czarna szminka. Dam tak dużo, żebyśmy mieli porządny test. Czekam trochę, żeby to wszystko przeschło, ale powiem wam, no nie widać tego w kamerze, jak pod pewnym kątem układam rękę, nawet ten, który wygląda tutaj na bardzo taki fioletowo-niebieski, pod pewnym kątem, tak od dołu, jest bardziej taki morski zielony, czyli on też ma w sobie zielenie. Obydwa są zielono-niebieskie, ale w zupełnej in-. Teraz ja wiem, czemu takie podobne kupiłam, słuchajcie. Bo ja chciałam w takiej samej tonacji, żeby to miało spójność, bo mam zamiar nałożyć to na siebie i chciałam, żeby współgrało, widzicie. Zamówiłam to już jakiś czas temu, dlatego zapomniałam. Ale inteligentna kobieta, słuchajcie, czy to wyschło? Jeszcze lekko nie. Natomiast te eyeliner, patrzcie, wszystko, wszystko trochę długo wysycha. Jeszcze chwilę poczekamy. <laughs> Ruchy. Dobra, i zaczniemy od tego pierwszego, bardziej zielonego, na czarnym tle. <gasps> Wow.
Ej, powiem wam, że jestem zszokowana. No trzeba to trochę tak ładnie zamalować. <gasps> Patrzcie, tu gdzie powyjeżdżałam za linię, widać, że jest trochę przeźroczyste. A tu nie. Czyli nie photoshopują i nie kłamią. Dobra, jeszcze spróbuję, ale jest... <laughs> Ale trzeba używać, widzicie, na... No jest, słuchajcie, na czarne, tak jak napisali. Po czarnym tle jest... O, o, patrzcie, można je mazać razem. Poczekajcie. Nic nie widzę. Takie maziaje trochę, chyba lepiej nie mazać. Bardzo takie wybujałe kolory. Dobra, słuchajcie, patrzcie, jest suche, wszystko pięknie, nic nie schodzi. Powiem wam, że szminka wydaje się być nawilżająca. Jak dotykam, jest taka skóra mokrzejsza, tu jest suchsza. Więc e, wszystko jest ok. To teraz będę próbować to na twarzy, bo może na twarzy będzie trochę inaczej. Mam nawilżoną skórę i słuchajcie, zacznę, no chyba od oka. Przyniosłam specjalnie pędzle, które właśnie gdzieś się zawieruszyły, ale widzę, że one tutaj nie będą potrzebne, a to dlategoż, że no będziemy nakładać najpierw na oko czarną pomadkę i jest tak napisane na ich stronie, że można też tak zrobić, więc wielofunkcyjność. I wtedy na tą czerni nałożymy hologram. Ale że jest to pomadka w płynie, no to będę chyba po prostu nakładać tym. Zobaczymy, słuchajcie. Powiem wam, że nie mam pojęcia, co robię i chyba nigdy też nie nakładałam takich mokrych produktów, więc tym bardziej wydaje mi się to bardzo trudne. A co jak zamknę powiekę? A? Nikt o tym nie pomyślał. Zmagania. Dobra, o! Jakaś taka ładna w tym świetle. Poczekajcie. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, zamknęłam oko i wyszło coś takiego. <laughs> Wygląda jak usta. Słuchajcie, więc po prostu tą dziurę, która się pojawiła, zamaluję, żebyśmy mieli tutaj taki okrąg. Bo i tak jak zamykam, jak mam otworzoną powiekę, o, może... Mm, po prostu zamaluję dziurę. Ej, ale... O, ej, nie jest źle. Teraz muszę to samo powtórzyć z drugim okiem. Pierwsze oko mi się podoba. Oko numer jeden, klasa. Ej, patrzcie, chyba nawet równo wyszło, jak tak podniosę. Chyba równe, nie? Takie... No to teraz powiem wam punkt numer dwa. Niech one sobie obeschną i w tym czasie chciałabym dorobić do nich dwa kolory, więc w jednym w, ką- w kąciku tym bardziej zielony, a na zewnątrz może fioletowy bardziej lub odwrotnie. Myślę, że to nie ma znaczenia. Po prostu będziemy walić hologramy w oczy. Na tym to będzie polegało. Biorę ten zielono-fioletowy i daję bardziej w, to, w ten kąt.
Ale piękne. Ale piękne. Ale równo, krechę sobie równą zrobiłam. Ale jak pięknie. A może tak równo je? Bo ja nie wiem, czy je można blendować. Czy tu widać blendowanie? Może trochę tak. One są bardzo do siebie podobne, więc na pewno jak powyjeżdżam jeden za drugim, nie będzie problemu. Ale podaję czadu. <gasps> O. O. A, ale wynalazła. Dobra, ten. W sumie mogłoby być wyżej, nie? Żeby było trochę widać. Pociągnę. A może pociągnę bez czarnego? Ciągnę bez czarnego. Jestem podjarana efektem, ale myślę, że wszystko powinno wychodzić wyżej, więc wszystko robię bez czarnego, samym zielonym, ponad powiekę, którą już zamalowałam. I co? Nic, nie jest źle, <laughs> słuchajcie. To drugie tak zrobię. Widzicie, światła już nie ma z tej strony. Mamy tylko oświetlenie z tej, musimy tak patrzeć. Ale chyba nie jest źle. Nie wiem, powiem wam, że bardzo łatwo się to nakłada, bo nie trzeba blendować. Wszystko jest mokre i tylko się mazia, więc na moje umiejętności tylko trzeba to zrobić równo i identycznie. Więc o tyle mi się to podoba. To teraz dodam, słuchajcie, eyelinera, tusza, tusza do rzęs i zobaczymy efekt końcowy. A ten eyeliner jest różowy, ja zapomniałam, to nie będzie pasował. Czekajcie, w ogóle można? Można? Ktoś mi zabroni? Można. Powiem wam, że ten różowy eyeliner nawet nie chciał chwycić. Nie wiem, czy to jest wszystko za mokre dla niego, czy on jest za słaby do tych kolorów. No ale niestety tutaj trochę się nie popisał. Róż w kąciki oka. Tak, rozświetlenie w kącikach. Słuchajcie. O, to nie jest, co ja chciałam. Hm. Błysk. O, i będziemy używać na koniec tych skrzydełek. To jest chyba to konkretne. No to se walnęłam. Zupełnie nie w tym miejscu, co trzeba. Tak się cieszyłam. To teraz wytuszuję rzęsy. O kurde, powiem wam, ale jaja. Od nakładania tych wszystkich produktów, które były mokre, czyli te, te tusze, szminki, to mi zaschły rzęsy. Widocznie gdzieś nimi zajechałam. Takie suche rzęsy, nie chcą się czesać. Czeszcie się rzęsy. Powiem wam, że przy takim makijażu bez sztucznych rzęs to i tak one gdzieś zanikają, ten, te moje małe ochłapy, ochłapy rzęsowe. <laughs> Dobra, wezmę sobie jeszcze tego nietoperza gdzieś walnę. Może z tej strony, bo lepsze światło, żebyście widzieli. I został z tą kreską na dole, to mnie denerwuje. Jak dam tu? A tu pryszcz, na pryszcza, słuchajcie. A to się zakazi bardziej. Zakażony pryszcz.
Ach, widzicie, znowu z tą krechą, no. Hm. No dobrze, pomaluję usta na czarno, normalnie, już nie będę się tutaj pitolić, a może będę się pitolić, zobaczymy. Czy ja to nagrywam? Całe szczęście, bo byście nie wiedzieli, że nietoperze wyszły z kreskami na dole. Dobra, usta. Patrzcie. Powiem wam, ja nie wiem, co to jest, ale ja się dobrze, <laughs> ja się dobrze czuję w takich ciemnych pomadkach. Bym chyba nie wyszła w takiej na ulicy, bo z kolei miałabym te obawy, że się rozmazuje, że, ją, że widać, że coś jest nie tak, ale jak sobie pomaluję na przykład jakieś brązy albo takie śliwki ciemne, ja się dobrze czuję i powiem wam, że w tej czarnej ja się sobie podobam z takim pazurem i powiem wam, że ona dodała też ta szminka pazura całemu przedsięwzięciu. Nie jest źle, ej! Do klubu, ale takiego klubu, wiecie co, jest w Edynburgu na przykład y, klub, y, gdzie właśnie są takie bardziej rockowe klimaty, to by wtedy fajnie wyglądało. Nawet się sobie podoba. Jeszcze ta koszulka, słuchajcie, tak długo szukałam koszulki z filmu The Brood i mam. O, i sexy ramię. Nie no, <gasps> jestem w szoku. A może dodam jednak trochę tego, może tego ciemniejszego na usta. Może tak punktowo. Powiem wam, że się sobie podobam. Znaczy ogólnie z daleka, nie? Bo jak się spojrzy z, z brzydka, z brzydka jest brzydko. Z bliska. Hmm. Chyba nawet trochę lepiej, słuchajcie. Właśnie dodało takiego pazura. A highlightera nie mam, słuchajcie. A jakbym tym się tak się obzielenie cała. Ej, może być. I co? Poczekaj, to może jednak dam tak. Lepsze, o lepsze, lepsze światło? Ta szminka mi wyschła, jakoś tak sucho. O, na zębach jest. O! Czarny ząb. Uuu. Miniaturka taka. Nie no, słuchajcie, powiem wam tak. Nic wam dobrego nie powiem, bo tak naprawdę ja się na tym nie znam. Po prostu nałożyłam wszystko na skórę tak, jak umiałam i jest efekt końcowy taki nabadziany. Ale słuchajcie, no nie wiem, musicie sami ocenić. Tak jak wam wszystko staram się przedstawić wam tak, jak ja czuję. Widzicie, jak dotykam tak, nic się nie marzy, więc może na oczach też się utrzyma, ale trzeba wszystko poczekać, żeby wyschło. Szminka na pewno zrobiła się sucha na ustach teraz. Czuję suchość, ale jak mówię, to Nie rozmazuje się, więc może też być dobra do klubu. Musicie uważać z tymi nadrukami, żeby je dobrze przykleić, bo zostawia linię. No i poczekaj, do, do, dotknę oka. Wyschło też, słuchajcie, suchość, więc może być. Jak ktoś ma wprawę, to może coś ładnego zrobić. A ja powiem wam, że się podobam sobie, nie jest źle. To znaczy jest źle, ale wiecie, dla osoby siedzącej w domu bardzo dobrze. Tak właśnie pójdę naczynia umyć, wiecie. I co jakiś czas zerknę w przedpokoju do lustra i tak będzie, o! Makijaż. Nie, ale ciemne szminki dla mnie stworzone. Mm. Zawsze mnie to bawi, jak mają ciemne szminki, tak, a tam różowe. Pod uście takie. No dobrze, ale dawno nic nie miałam na twarzy, to się jaram. <laughs> Ach, no. No i to chyba mogę polecić, słuchajcie, sami widzicie. Dla wprawnej ręki może być. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. No takie, takie jakby resztki schodziły, nie? Tak. Pa!
Słuchajcie, zrobię tylko update, że widzicie, trochę mi tu zostaje, trochę zostaje, czyli jak to zaschnie, to powiem Wam, że nie ściera się aż tak łatwo. Trzeba się trochę namęczyć, pewnie są też odpowiedniejsze środki czyszczące, ale jak widzicie, bardzo powoli schodzi, więc tarcie jest. W moim przypadku, oczywiście Wy nie trzyjcie skóry, wy róbcie to lepiej.